Welcome in nasze studio M P Studio. Przed nami najpiękniejsza z kobiet Eurovision dwa tysiące czternaście Conchita Wurst.
Hello!
Hello! Yy, skąd pomysł na tą brodę?
Sama wyrosła.
Patrz, weź zbliżenie, zobaczcie, jaka ona jest śliczna, jaka śliczna jest. To jest koci, kocica. Powiedz coś, mrak. Jest, z, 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 z. Yy, powiedz, ty naturalnie jesteś mężczyzną czy kobietą? Jak się czujesz?
To już od ciebie zależy.
<laughs> Co, co mi możesz zaoferować?
Wszystko, czego chcesz. Mogę być tym i tym.
Będziesz moim kociakiem?
A mogę być nawet panterką.
A zaśpiewaj coś dla nas, tak jak na Eurowizji. Zaśpiewaj, nie, musisz.
Nie. Mm.
Coś, cokolwiek, coś polskiego, dla, dla polskich fanów coś zaśpiewaj.
Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę, ten nasz koleżka.
Dziękujemy, wielkie brawa, była z nami Conchita Wurst.
Uhuhu!
Witamy tutaj u nas w studiu w U S A, to jest domowe studio. Hej, kociaku.
Hello!
E, słuchaj, słuchaj, co cię skłoniło, żeby wystąpić w naszym teledysku?
No słuchaj, jesteście zajebiści, no po prostu nie wzięłam innej opcji, żeby u was nie wystąpić, no aha.
E, hej, hej, kociaku, czy nie masz żadnych braków? <laughs> No, coś. Ca- całość, całość.
No weź. Jak widać nie ma.
Nie ma żadnych braków.
Nie.
A uważasz, że, że Bambo, Coco Jumbo jest czarny naturalnie, czy pomalowany?
Jest czarny naturalnie.
Jak, jakie ma kropidło?
Czarne.
Ale mam duże kropidło.
Dziękuję, kocico.
Ja również thank you very much.
Dzie, dzie, dzięki.
Seks przed ślubem nigdy.
Opóźnienie jest, na chujowo.
Kurwa, trzy
Co to za rajstopa? Jest. Chyba że piwo opóźnia.
Ty jesteś opóźniony i wiesz, wiesz, później dociera
No piwo nie zganie.
Cześć, tu Kamil. Cześć kochani, tu Love Stars. Jest z nami Bambo, Coco Jumbo. Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę, to nasz koleżka. <laughs> Ty stara cholero, cię diabli nie bierą. Co robić tero, jak Megiero z tobą żyć, chodząca aferą, do żarta pijawką, Wyczucia zero, teraz tu wygarnę ci. Dużo jesz, mało wiesz, mordę od rana drzesz. Nigdy nie pukasz drzwi, loda nie robisz mi. Kiedy ruszasz z miejsca, wrzucasz trzeci bieg. Pachniesz źle, czepiasz się, krzyczysz tak, że mózg drży. W nocy ogórki żresz, budzisz, gdy piękne sny. I nie lubię kaszy z sosem, bo to syf. Ty stara cholero, cię diabli nie bierą. Co robić tero, jak megierą z tobą żyć? Chodząc aferą, do żarta pijawką. Wyczucia zero, teraz tu wygarnę ci. Człowiek to zęby ma, a ty masz wredne kły. Czytasz, gdy forsy brak, nerwy tym psujesz mi. Kiedy Kliczko walczy, bierze cię na seks. Tresuj psa, a nie mnie, kres już tych komend złych. Dobry rozrusznik mam z tobą zawsze na pych. Może raz baba z chłopa będzie koniu lżej.
Ni chuja, ni... Kurwa, to chujowo, muszę tak... Może inaczej.
No.
O jak będzie
Mateusz, jak ten chuj? Jak ten chuj? Za krótki. Ale tu gorąco. Kurde, zaraz się chyba będę rozbierał, nie wiem, bo to...
Mówisz, jest ci gorąco. Smaż się za swoje grzechy.
Ty stara cholero, cię diabli nie bierą. Co robić tero, jak megierą z tobą żyć? Chodząc aferą, do żarta pijawką. Wyczucia zero, teraz tu wygarnę ci. Ty stara cholero.